Cześć wszystkim, wraca dawno niewidziane na tym kanale Centrum Transferowe. Styczeń nam się już zaczął i teraz będziemy przyglądać się potencjalnym albo już zakończonym ruchom transferowym. Na początek bierzemy transfery, które już się dokonały i na 100% zawodnicy, o których będzie mowa, znajdą się w klubach, które ich wykupiły. Marko Grujić, reprezentant Serbii, ląduje w Merseyside, będzie reprezentował barwy drużyny Jurgena Kloppa. 19-letni zawodnik, no w tym roku będzie miał 20 urodziny, dokładnie w 2016 roku, znany przede wszystkim z gry w Crvenie Zvezdzie Belgrad, czyli obecnego lidera serbskiej pierwszej ligi. Jeżeli chodzi o rywalizację, to nie można mówić, że no jest to jakaś wybitnie trudna liga. Crvena Zvezda prowadzi to dość wyraźnie w tych rozgrywkach. No w sumie nie ma się co dziwić, z kim ona tam ma rywalizować. Z Partizanem Belgrad, z Jagodiną, z Wojewodiną. No praktycznie na tym moja wiedza, jeżeli chodzi o serbskie kluby, się kończy. Także myślę, że Grujić nie miał ciężkiego zadania, jeżeli chodzi o wybicie się do podstawowego składu i zaprezentowanie swoich umiejętności. Może być nieco trudniej na Anfield Road, aczkolwiek przyjrzałem się paru filmikom, które prezentują umiejętności tego zawodnika i po pierwszym rzucie oka praktycznie można stwierdzić, że jest to zawodnik, który pomimo swojego wzrostu dobrze panuje nad piłką i potrafi ją kontrolować w trudnych i stresowych sytuacjach. Dodatkowo jeszcze ma taką bardzo cenioną w Premier League technikę użytkową. Lubi na przykład mijać efektywnie, ale nie efektownie zawodników i po prostu dostarczać, nie wiem, celne podania, celnie strzelać. Także to jest bardzo ważna rzecz, która na pewno przyda się Grujiczowi podczas jego przygody na Anfield Road. 5 milionów funtów, taka jest kwota transferowa. Prawdopodobne jest też wypożyczenie z powrotem do Crveny Zvezdy, żeby sobie mógł Grujić spokojnie dograć ten sezon jeszcze w serbskiej drużynie. No a później już na pewno przywitamy go w czerwonej części Liverpoolu. Kolejny pewny transfer, który już leży odłogiem od parunastu dobrych dni, mianowicie gdzieś tak około świąt dowiedzieliśmy się, że Matt Jarvis ostatecznie jest piłkarzem Kanarków. Norwich wykupiło jego kartę zawodniczą, kosztowało to bodajże 2,5 miliona funtów, coś w tym stylu. West Ham myślę, że nie będzie żałował, ma lepszych zastępców w swojej obecnej jedenastce, także nikt po Jarvisie płakać nie będzie. My dobrze oczywiście tego zawodnika znamy, jest to piłkarz, który przez lata występował na, można powiedzieć, zapleczu Premier League, głównie w Wolverhampton Wanderers, ale w poprzednim sezonie występował w West Hamie i parę takich ciekawych występów zanotował, także jeżeli wróci z kontuzji, bo obecnie znajduje się na takim, można by powiedzieć, no, urlopie, to na pewno zagości na stałe w składzie Alexa Neila. Również Leicester postanowiło sprowadzić do swojego klubu młodych, utalentowanych zawodników. Mam na myśli teraz tutaj Demaraja Graya, czyli piłkarza Birmingham City, który przychodzi do Leicester i będzie rywalizował głównie na skrzydłach. Młody, niedoświadczony jeszcze na poziomie Premier League piłkarz, ale obiecujący i z ciekawymi opiniami.
które zostały wysnute właśnie po jego grze w Championship. Podobno wzorował się na Nathanie Redmondzie, także można się spodziewać podobnego stylu gry. No, jest to ciekawy transfer, 3 miliony za Graya wyłożone. Leicester na pewno będzie liczyć na tego młodego piłkarza. Kolejny młody, o którym nie za wiele jeszcze wiem, to Shani Tarashaj. Jedno jest pewne, dołączył on z szwajcarskiego Grasshoppers Zurich, no i przejdzie do zespołu Roberto Martineza, czyli do niebieskiej części Liverpoolu tym razem. Everton pozyskał młodego zawodnika i od razu wysłał go na wypożyczenie z powrotem do Szwajcarii. Ten sezon tak więc spędzi w swoim macierzystym kraju reprezentant Szwajcarii, a następnie wróci na Goodison Park i myślę, że w następnym sezonie może nieco więcej o nim usłyszymy. Jeszcze dwa pewne potwierdzone na tę chwilę, w której nagrywam transfery. Jan Kirchhoff przejdzie z Bayernu Monachium do Sunderlandu. Sam Allardyce wzmacnia środek defensywy. Jest to piłkarz, którego niewiele z Was może kojarzyć, jeżeli nie śledzicie tego, co dzieje się wokół Bayernu Monachium. W każdym razie ja tego piłkarza kojarzę z widzenia. Parę występów w Bayernie Monachium zaliczył, tak więc no, nie jest to anonimowy piłkarz. Wcześniej jeszcze kariera w Mainz. Solidny, myślę, że produkt niemieckiej Bundesligi na pewno przyda się Sunderlandowi. Pewne jest także wypożyczenie gwiazdy, można by rzec, Romy. Juan Iturbe ląduje na Vitality Stadium. No i ja nie mogłem dowierzyć temu, kiedy po raz pierwszy to zobaczyłem, no bo co tak utalentowany piłkarz, który naprawdę ma wiele do zaoferowania, będzie robił, no można powiedzieć, w średnim klubie Premier League, jeszcze dodatkowo klubie, który ma stosunkowo chyba najmniejszy stadion i zmaga się na pewno z widmem spadku. Tak więc Juan Iturbe do końca sezonu będzie grał pod Eddiem Howe'em, będzie na pewno ciekawe doświadczenie, solidny i użyteczny dribbling, no i przede wszystkim no, ta magiczność, która do tego typu piłkarzy często lubi przylgnąć. Jeżeli wykorzysta te walory w Premier League, to będzie z pewnością gwiazdą tej ligi. Dalej mamy transfery, które najprawdopodobniej zakończą się sukcesem. Na pierwszy ogień idzie Mohamed Elneny, piłkarz Bazylei i zawodnik, który gdzieś tam od swoich najmłodszych lat rywalizował na szczeblach lig egipskich. Jest to też Egipcjanin mający 23 lata. Zainteresowany bardzo mocno jest nim Arsene Wenger i prawdopodobnie ten transfer jest już przesądzony. Około 12 milionów funtów, taką kwotę na początku usłyszałem, nie wiem, czy jest ona prawdziwa, ale myślę, że takich pieniędzy lub kwoty orbitującej wokół tego można się spodziewać za tego piłkarza. Z tego, co widziałem i z tego, co przeczytałem, to strzał z dystansu jak najbardziej na miejscu, przerywanie akcji przeciwników, czyli to, co najważniejsze w środkowym defensywnym pomocniku, również jest. I jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że Mathieu Flamini powoli, powoli żegna się już z Arsenalem, jeżeli chodzi o taką długoterminową karierę, To będzie to dobry zastępca i być może dobry kompan dla Francisa Coquelina, który według mnie pozostanie podstawowym CDM w składzie Arsena Wengera. Na pewno jest to ciekawy transfer i kibice kanonierów z pewnością nie mogą się doczekać debiutu tego piłkarza. Adnan Januzaj wraca z Dortmundu. Kompletnie nieudane wypożyczenie i na pewno jest tego świadom reprezentant Belgii. Wraca cały czas do drużyny Louis'ego van Gaala. Myślę, że miał inne nadzieje Adnan Januzaj. No nie dawał mu zbytniej ilości szans Louis van Gaal. Być może teraz się to zmieni, aczkolwiek no, to jego nieudane wypożyczenie na pewno nie będzie pomagać w tej sytuacji. Dwa transfery szykuje również Watford. Carlos Kameni, czyli szanowany reprezentant Kamerunu, piłkarz, który występuje obecnie w Maladze, zna się m.in. z Manuelem Pellegrinim, także nie będą mu obce postacie związane z angielską Premier League. Solidny bramkarz i myślę, że na tę chwilę zastępstwo dla Aureliego Mesza, jeżeli ten transfer dojdzie do skutku, to tak powinno być. A drugi piłkarz, o którym chciałem powiedzieć, którym również zainteresowany mocno i żywo jest Watford, to Mario Suarez i to jest według mnie bardzo ciekawy transfer. No ja nie wiem, Beniaminki dość mocno uwzięły się na gwiazdy europejskich lig, głównie tutaj chodzi teraz o Serię A. Mario Suarez kojarzy nam się w tej chwili z Fiorentiną, ale wcześniej oczywiście z Atletico Madryt, wiele lat spędzonych w tym klubie. Jest to wychowanek, ulubieniec kibiców, piłkarz potrafiący na pewno grać w piłkę, zawodnik, który przyczynił się walnie do tej kampanii, która zakończyła się finałem Ligi Mistrzów z Realem Madryt. Nie mogę się doczekać tego transferu. Bardzo ciekawie na pewno będzie się prezentował w jedenastce Quique Sancheza Floresa, który zresztą Mario Suareza zna. No i pośród wielu różnych plotek, które dotyczą m.in. Romelu Lukaku, Odiona Ighalo, jakoby ci dwaj panowie mieli wylądować w Manchesterze United. Są też oczywiście takie w miarę już pewne. Eden Hazard podobno potwierdził swoje odejście z Chelsea w letnim okienku transferowym, chyba że coś nagle zmieni jego zdanie. Chciałby poszukać innych wyzwań z tego, co przeczytałem. No i dodatkowo jeszcze na pewno będzie się liczył z tym, że Chelsea raczej nie zakwalifikuje się do Ligi Mistrzów w tym sezonie. Jeżeli tak się stanie, to myślę, że ten transfer będzie tylko i wyłącznie już skazany na realizację. Jeżeli chodzi o innych piłkarzy, to między innymi mówi się także w newsach o Mafie Debuchy'm. Jego kariera na Emirates Stadium wydaje się już praktycznie zakończona. No, seria kontuzji, która pozbawiła tego zawodnika gry. Najpierw ten niefortunny uraz w meczu z Manchesterem City, to było jeszcze na jesień 2014 roku. Następnie pojedynek ze Stoke i to popchnięcie Marka Arnautowicza na bandy reklamowe. To wszystko spowodowało, że kariera tego zawodnika na Emirates Stadium po prostu zahamowała i nie widać dla niego teraz pozytywów w kontekście walki o podstawową jedenastkę. Remi Garde jest podobno nim żywo zainteresowany, być może dojdzie do wypożyczenia, ale ten sam menadżer, czyli szkoleniowiec Aston Villa, podobno celuje także w Loica Remiego. Jeżeli Chelsea tego zawodnika puści, na pewno będzie to duży plus dla ofensywy Aston Villa, która potrzebuje zdecydowanie jakiegoś piorunującego wstrząsu, żeby jeszcze w tym sezonie chociaż powalczyć i być może zebrać się do kupy. Ok, jeżeli chodzi o pierwszą pigułkę transferową, to by było na tyle. Ja dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że forma tego odcinka Wam się spodoba. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Aha, no i oczywiście zapraszam standardowo do komentowania, lajkowania, bo to, jak wiecie, działa na mnie tylko i wyłącznie pozytywnie, dodajecie mi sporo motywacji, mam nadzieję, że tak to będzie się dalej odbywać. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!